Cześć, witajcie w dwudziestym siódmym i chyba przedostatnim, chyba, podkreślam jeszcze chyba, przedostatnim odcinku Cywilizacji Szóstki Grą Polską. W poprzednim odcinku sobie Scytia zdradziła nas, powiedząc nam wojnę na współę z Arabami. To w dzisiejszym planie w kosmos spróbować kolejny moduł wysłać i zawrzeć pokój ze Scytią, no bo jednak nas im trochę zależy. Zresztą wprowadziłem siłę militarną i sobie zobaczcie, Arabowie są po prostu słabi. A Scytia, no też nie za silna, ale Scytia ma, no jakby nie patrzeć, nie wiem, wydaje mi się, że po prostu Arabowie zmusili Scytów do tej wojny bandyckiej. Takie mam wrażenie. Delegacja Rosji dokona odkrycia mumia. Czyli ruskie chyba chcą trochę ten, portową Brazylii w Guarulhos, ambasada Egiptu. O proszę, ambasada Egiptu. Nieźle. A się trochę kłóciliśmy przez ostatnie, nie wiem, dwa czy trzy stulecie w tej gierce. Za dwie tury. Rozchwytany szpieg, szpieg ruski. Szpieg Milena otrzymuje awans. Szpieg Milena i awans. Sabotaż porozumień przyniosł nastanowienia, gdy szpieg jest na własnym terytorium. Uuu! Czyli Milenka może sobie rezydować w tym gnieźnie, a inni szpiegowie będą mogli łatwiej sobie wykradać. Teraz w Gdańsku. Dzielnice, projekty, jednostki, bo cuda to nie wiem, czy cuda się w ogóle poza budować cuda. Jest Chrystus Odkupiciel. Do świecenia. No zresztą, co mi pozostaje w tym Gdańsku? Niech idzie ten Chrystus Odkupiciel. Niech idzie. A to jest, czemu są dwa? A myśliwiec jest tutaj. Zaś trochę, trochę objmiemy dzielnicę wojskową w Majkopie, przy czym morski najazd, plądrowanie kosztem naukowym. Jest niszczyciel, tutaj zaś nowy okręt podwodny, tu jest zaś panc-, dla pancerników niszczyciel, pancernik parowy, który można ulepszyć do niszczyciela, więc wycofujemy się tym. Tutaj połowimy sobie rybki, żeby kaliszanie mieli co jeść.
Dobra, tym sobie odlecimy śmigłowcem. Śmigłowcem. Kupiec z Brukseli do... Gdzie ty? Do Gdańska. Czy w Brukseli przypadkiem nie mogę sobie zrobić nowej dzielnicy? Nie. Nie mogę sobie zrobić nowej dzielnicy w Brukseli. Wymaga i na szesnaście ludzików albo więcej. I idziemy dalej. W Warszawie się zrobił kolejny ludzik i też możliwość owieczek. Jeszcze tu na tą kolejną. Tylko dwie tury. Tutaj Mulan niestety otrzymuje wpierdziel. I od wojskowej, i od centrum miasta. Mulan jest już potężnie obita. I chyba trzeba byłoby ją gdzieś wysłać na jakąś plantację czy coś. Szpieg wykradł złoto z Gdańska. Szpieg wroga. Ile jeszcze tur do tej, wo tej wojny zostało bezmyślnej? Na jedną turę pokój. W Lublinie teraz szkolenie dzielnicy wojskowej. Może teraz... Nie no, kontrwywiadowca, no, Milenka. Plądrowanie, bardziej by plądrowanie było... Dobra. Ona się tutaj utyskuje, tutaj okręt podwodny. Hmm. Budowniczowie niech... Budowniczowie niech sobie płyną ogarnąć w tej... U naturalista brazylijski, nie możliwe. Aż teren. Kurczę, te, też Kleo chce chyba tego uranu dziabnąć. Tutaj okręt podwodny, awans do atomowego okrętu podwodnego. W porządku. Mamy i nanotechnologię, czyli marsjańska hipochondryka zdobyta. Tak wiem, nie, nie jest to zbyt nie z mojej strony. Zaś naprowadzenia technologii prosi i technologia stealth. Nie będzie ten, nie będzie i stealth. Więc wiemy, co już będziemy robić w Krakowie. I za jedną turę będzie już drugi komponent powietrzny. Już religia to mi wisi koło wiadomo czego. Nie będę mówił dalej.
Spytano Scytię chcieli, kurde, patrzcie jakie dziadygi. Marsjański reaktor wystrzelony w kosmos poleciał. Więc w Krakowie chyba wiemy, co w Krakowie pozostaje do zrobienia. Kondryka marsjańska, która za dziewięć tur sprawi, że może że to nie będzie przedostatni, ale doprawdy ostatni odcinek z tej serii. No, jak to mówią, dobrze było, ale się skończyło. Budowniczowie tutaj decyzją sobie pragnę ponegocjować, decyzją zawrzeć pokój, ale wy musicie mi za karę dać hajs. No i gites. Pokój z Tomirys, a Araby? Araby na razie są niegroźne. Zobaczcie się militarną Arabów. No czterdzieści pięć, no może nie jest to zbyt przyzwoite, przy czym gdybym był Arabem i znałbym y, mapę tutaj, to jednak uderzałbym chyba na Wrocław lub Wolin. Gdybym już miał do wyboru, to teraz... E, dobra, tu Kleopa, tu Kleo trochę przyblokujemy. Po chamsku. W końcu, no kurczę, no uran. Na razie wszystko idzie ładnie, przyjemnie. Z Arabem... Arabem się nie naprawdę... Arabem by się nie przejmował. Mam być szczery. Na wszelki wypadek bym chyba jednak płynął bardziej bronić Wolina i Wrocławia, skoro... Skoro już zawarliśmy pokój ze Scytią, to zdecydowanie wolałbym jednak, ażeby ten... O! Pokój między Rosją a Scytią. Uff. Handluję ze Scytią. Handel pokojem?
Zresztą ja zobaczymy sobie przypadkiem, czy Arab nie planuje jakiejś inwazji morskiej. Nie widać za bardzo jakiejś ani floty, ani samolotów. Saladyna Himiko, czyli pewnie wiary i ten. Dobra, z Arabem też się wynegocjuje pokój, bo... Co? To i git. No i fajnie. Tu będziemy sobie bronić tego uranu tutaj. Tu się przesuniemy na wschód. Ja chcę nawrócić Azteka na prawosławie. Czyli zamiast od... Czyli jednak dzisiaj będzie nie odcinek przedostatni, a jednak chyba odcinek ostatni. Lotniskowiec w Radomiu, lotniskowiec. I teraz ja już tak naprawdę chyba nie za bardzo co do roboty. No w Płocku jeszcze lotnisko w Płocku. W tym Płocku to idzie jakoś z tymi... Bardzo powoli, ale idzie. Pięć tur już osiągnęły zwycięstwo naukowe. Aztek chyba nie zamierza. Tomirys... Trochę im pokrzyżowałem plany przez tą wojnę, aczkolwiek to ona zaczęła. Ja tylko kończyłem. Kończyłem w takim sensie, że po prostu no, odpłaciłem się pięknym za nadobne. Tyle lat kumpelsa, baba sobie po prostu, kurczę, wypowiada wojenkę, bo tak. Czekaj, są, są dwie rybcie, dwie rybcie na Wolinie tak po prostu sobie pływają swobodnie. O, ja cię kręcę. Dobra, w takim razie sobie kupimy we Wrocławiu. Wrocław to ma trochę jedzonka, ale już we Wrocławiu tak trochę za bardzo niewiele zrobimy w tym Wrocławiu, bo już nie wiem, będzie zwycięstwo naukowe. Wie technika rakietowa. No niestety Norwegowie chyba trochę za późno lecicie w kosmos. Emisariusze do Johannesburga i do Toronto.
Radujka niech w takim razie niech płynie na, na, na ten Wolin. Tu chyba czy tego chce, czy nie, jednak Egipt chyba się połasi na te... Tutaj na węgiel, na uran się połasi i na przyszłości Brazylii pracowała. No fajnie, fajnie. Problem w tym, że my tu lecimy w kosmos i broni nas szpieg.
W sztuce i marzeniach może
Sojusz z Norwegiem zaprowadzania, okej. Egipt nad technologią przyszłości. U nas, u nas na Wolinie, na Wolinie to teraz stadion, ale nie wiem, stadion jakiego klubu z... A, Winetta Wolin jest taki klubik, ale nie wiem, czy on akurat wchodzi z tej wyspy Wolinu, czy z czegoś innego. Ach, taki ze mnie spec właśnie. W Brukselce teraz, w Brukselce trzynaście chłopa. Dobra, w takim razie niech w Brukselce zrobi się medyk. A, no bo czemu nie? Okej, Norwegia chce być naszym kumplem. Mamy potężną flotę, którą żeśmy zrobili chcąc nie chcąc. Egipt chyba dziabnął tego, dziabnął jednak tego urana, co nie? Dziabnął sobie czy nie dziabnął? No, dziab, dziab, dziabnął sobie koniki. Uranu chyba tak nie będziemy już za bardzo nam potrzebne, bo sobie przejdziemy do Krakowa, żeby zobaczyć, ile się nam tu zostało do wygranej. Dwie tury. Hermaszewski byłby dumny. Widzicie, kto to Hermaszewski? To jest akurat chyba, że tak powiem, jeden z nielicznych Polaków, który miał przyjemność polecieć w kosmos i zadać kłamemowi, że Poland can't into the space.
nie zastanawiać.
Da przysz... Gniezno. O, Gniezno tutaj. Cyk. No i dla przyszłości za jedenaście tur. Perki takie. Handel elektroniczny, wolny rynek, wspólny kościół, Konfederacja Kupiecka, Liga Dyplomatyczna, Międzynarodowa Agencja Kosmiczna, Unia Gospodarcza, Wielka Opera, Pismo i Lewe en Masse. Jakoś tak się to chyba czyta, nie wiem. Francuski miałem ostatnio w dziewiętnastym roku, więc no wiecie. Trochę się moje skillsy mogły, że tak powiem, spartaczyć.
No i udało nam się. Polska potrafi jednak w kosmos.
Wiedzieliśmy, że musimy chodzić, zanim
Pamiętajcie, jak w pierwszym odcinku serii powiedziałem, że zwycięstwo kosmiczne jest, byłoby niemożliwe w przypadku Polski?
zanim zrobiliśmy.
No to jednak się chyba troszkę myliłem.
Wkrótce udało nam się wyrwać spod
I tak oto z początkowego zakładanego jednostkowego zwycięstwa religijnego, tak jednostkowego, zwycięstwa religijnego poprzez kulturowe, aż w końcu osiągnęliśmy zwycięstwo kosmiczne, też naukowe.
Teraz żeglujemy między planetami. Twoje przywództwo poprowadziło nas daleko.
Wygraliśmy, moi drodzy, wygraliśmy, wygraliśmy. Hermaszewski może być dumny. I to będzie chyba tytuł odcinka. Ranking tutaj różnych takich jak Jan August, Hammurabi, Lincoln, Churchill, nawet jest i Wałęsa. Mamy poziom Nerona. Człowiek, który zawsze jest gotów wierzyć w to, co mu mówią, nigdy nie będzie sobie dobrze radzić. To jest chyba idealne dla tych wszystkich, którzy oglądali jedynkę za ery Jacka Kaborodo. No i tak sobie chyba e, zapiszemy giereczkę. Mam nadzieję, że wam się jako tako podobała. Może nie była ona zbyt emocjonująca, ale takie to przedstawiają nasze miasteczka i ich zasoby. Tak się przedstawia Płock, tak się przedstawia Radom, tak się przedstawia Kraków, tak oto Gniezno, tak Gdańsk. Chyba tego odkupiciela nie ukończę, no. Może sobie, pod, może sobie przesymuluję, tak już poza ekranem. Nasza kolonia na Borneo chyba, Wolin, czyli w naszym Królestwie Polskim żyły i nosacze, i lemury. Nasza kolonia australijska Wrocław. Nasza kolonia na Madagaskarze Kalisz. Ja wam bardzo dziękuję. Kolejna seria, z czego będzie? No właśnie, dobre pytanie. Z czego będzie kolejna seria? <laughs> Z czego będzie kolejna seria? Tego nie wiem. Może się namyślę, może coś wymyślę. Tak czy siak, trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć. Miłego dzionka i dziękuję, że byliście ze mną w tej serii.